No to jak rolnicy, wychodzicie z tej Unii czy nie?
Zdecydujcie się. Jeżeli zostajecie, to zróbcie porządek w pewnych kwestiach. Bo znaczy mi się ulewa.
Mhm.
Bo to jest takie, no, patrzę na protest rolników, jesteśmy na tym proteście, relacjonujemy, mówimy, a potem we wszystkich mediach słyszymy, że rolnicy chcą polexitu.
Zawsze jesteśmy, tak.
No i zresztą tutaj teraz widzimy to zdjęcie z tego protestu.
Ale tych obrazków było sporo. Było sporo takich nieprzyjemnych haseł.
Przeleciały przez media.
Tak, przeleciały przez media i zawsze się wybijają i no i wszystkie wzniosłe sprawy, wszystkie cele, problemy padają po prostu, od razu wpadają do śmietnika.
No i co? A potem się tłumacz, że my przyjechaliśmy z Europejskim Zielonym Ładem, z Mercosurem, z Ukrainą, kwestią Ukrainy.
Tak. Tak, z Ukrainą, z bezpieczną żywnością, tak, z konsumentami, z gospodarką.
I tam jeszcze łowiectwo było, nie wiem też po co, no ale dobra.
No tak, PZŁ się dołączył podobno do protestu.
No właśnie i ja już niejednokrotnie to podkreślałem, że tam, gdzie się pojawiają też politycy wokół takich protestów, to potem niestety wychodzi tak, jak wychodzi.
Mhm.
Nieważne, czy tej maści, czy tej maści, czy jacyś inni.
Mhm.
Zawsze zostanie łatka przyklejona do rolników, że ale zaraz co wy chcecie.
No, dokładnie.
Że znowu ktoś na waszych plecach chce wjechać, albo chce pokazać, albo nie wiem, ugrać jakieś swoje cele polityczne tak naprawdę.
Mhm.
No bo ja powiem to wprost i nie będę się tego bał, użyć tego słowa, bo jestem mocno zagotowany po tym proteście, który miał miejsce 3 stycznia.
Mhm.
To była polityczna gównoburza, która tak naprawdę nic nie przyniosła, a dotyczyła nie tych spraw, z którymi przyjechali rolnicy, tylko zupełnie innych spraw.
Słuchaj, edukacja i budowanie świadomości jest bardzo trudne, bardzo trudne. I potem to wszystko pada w momencie, gdy zwykły, szary konsument Kowalski pracujący na etacie widzi te hasła polexit, won z Unią, won ze wszystkim, nie rozmawiamy z wami. To nie są partnerzy do dialogu. Normalni ludzie też chodzą, pracują, też mają swoje problemy, też im nie wystarcza na kredyty, na zakup węgla, na wymianę pieca, totalnie na wszystko.
Do dyskusji.
Są gotowi zrozumieć <laughs> rolników. Ale nie, no wszystko pryska, bo polexit, bo coś tam, bo znowu przyszli, bo pewnie znowu chcą dopłaty.
No właśnie, pierwsze... Tak, bo pewnie znowu chcą dopłaty.
Tak, albo jakąś pomoc, no.
Okej, no pierwszy dał popis pan premier Tusk, gdzie wytknął to od razu rolnikom. No tam został skrytykowany na X-ie, że to było dość takie demagogiczne, takie bardzo populistyczne.
Od razu, tak, no. No szkoda, szkoda. Taki trochę po tych całych dialogach, po tych objazdówkach kampanijnych, po rozmowach z rolnikami, po odwiedzeniu gospodarstw, no nie stawiałabym z Putinem, no zna tych ludzi, wie.
Ale on pił bardziej do Do pana Karola Nawrockiego, który też na tym proteście się zjawił i wygłosił swoją formułkę i prysł.
A co go obchodzi Karol Nawrocki? Niech on pracuje dzisiaj dla rolników, a nie dla Karola Nawrockiego i po prostu Karol Nawrocki niech sobie działa, niech sobie robi co chce, jest wolnym człowiekiem, a on sprawuje mandat i ma pracować dla rolników, a nie stawiać im w jednym szeregu z Putinem, podburzać i jeszcze napędzać to, co gdzieś tam wyrywkowo w mediach zostało pokazane, bo sam jest tego świadomy, jak jest naprawdę, jak grube są sprawy, jaka jest dzisiaj sytuacja geopolityczna i jakie są wątpliwości i niepewności.
Mhm. No tak, tam pan Karol Nawrocki odpowiedział panu premierowi na jego zaczepkę, że on jest za silną Polską w Unii Europejskiej. No i tak naprawdę panowie nie pogadali o tym, z czym przyjechali rolnicy, czyli ani...
No i tak sobie potwitowaliśmy, popolitykowaliśmy, a generalnie
Nie, no wprawdzie znane jest stanowisko rządu w sprawie Mercosur, że nie. W sumie premier Donald Tusk też się wypowiadał niejednokrotnie, że Europejski Zielony Ład nie może być forsowany na siłę. Nie wiadomo, co się wydarzy.
tak, że nie można w nieskończoność dokładać na barki ludziom.
Ale też nic nie zmieniają słowa pana Karola Nawrockiego, który mówi, że precz z Europejskim Zielonym Ładem, precz z Mercosurem, prawda? To jest takie, taka gównoburza, jak powiedziałem wcześniej. A na dowód tego, że tam byli inni również politycy, no, którzy się chętnie, świetnie się czuli w tym na proteście rolników, no to
Świetnie się czuli na proteście. Klepali się siebie, rolników po plecach, już nie wiem kogo tam jeszcze, ale
tak, i tam wytnął to w sumie pan Stefan Krajewski, który zatweetował, teraz państwo widzą tego tweeta, że pokazał, kto tam był, że tam był pan Telus, pan Cieciura, właśnie pan Karol Nawrocki, pani Gębicka i pan Buda. Więc i zresztą pan Krajewski dolał jeszcze oliwy do ognia, bo w studiu Polsatu powiedział, że ten protest jest prorządowy działań rządu.
Wsparcie dla działań ministerstwa, tak.
No właśnie i też wywołała się kolejna burza, no bo jest czy nie jest, tam była też Solidarność RI, więc znowu się wszystko, że tak powiem, zakotłowało.
No słuchaj, jakby nie było, to ja rozumiem, że rolnicy gdzieś tam są w kontakcie, czy przez swoich działaczy, związkowców, no, są, no, moim zdaniem są bloki spotkań w ministerstwie, bloki spotkań w Polsce, w regionach.
<laughs>
Nie ma tak, że
Ciężko się doliczyć tych spotkań, już jest ich tyle, że...
ja myślę, że każdy gdzieś tam w regionie może się napotkać na ministra bądź wiceministra i nawet tego nie planuje. Więc <laughs> generalnie no nie jest tak, że nie są w kontakcie i nie rozmawiają o tym. Sprawa jest znana. Mercosur, stanowisko określone, więc no można naciskać na większą ofensywę dyplomatyczną, tak? Ale no na co więcej?
Ukraina ma być załatwiona. No oczywiście my byśmy chcieli wyprzedzająco, jasno, szybko poznać warunki, kontyngenty cła, bądź nie, jeżeli ich nie będzie. Trzeba o tym rozmawiać. No nie zamiatajmy wszystkiego tak pod ogóły i wkładamy do szafy, że jakoś to będzie, a później będzie za późno, żeby to tłumaczyć i negocjować.
No ten protest też rolników zbiegł się w czasie z objęciem przewodnictwa polskiego w Radzie Unii Europejskiej.
Tak. To miał być symboliczny. Ja tam nie liczyłam na jakieś wielkie liczby, jakieś no, sensacje,
Miał być, tak. No bo miała być pani Ursula von der Leyen i jej nie było. I rolnicy mieli jej pokazać przede wszystkim to, że nie zgadzają się na taką bezpardonowe forsowanie czy Europejskiego Zielonego Ładu, czy też przyjęcie Mercosur bez dokładnego policzenia tego, co i jak, prawda?
że patrzą jej na ręce. Mhm.
Bo
Zaznajomienia się z umową. Dzisiaj nadal nie mamy tej umowy, nie wiemy, co w niej jest, jakie mechanizmy ochronne i jakich byśmy tych mechanizmów ochronnych chcieli w razie czego, bo nie wiadomo, czy to zostanie zablokowane, nie ma co liczyć pewnie.
nikt jej nie przetłumaczył jeszcze.
Ale no nic się też o tym nie mówi, nie dyskutuje, nie widzę konkretów, nie?
Mhm. Chcieliśmy Państwu jeszcze przypomnieć takie jedno zdjęcie. Ty go dobrze pamiętasz pewnie.
Mhm.
Wszyscy go dobrze pamiętają. To właśnie jest tak jak z tym polexitem było tutaj, prawda?
Tak.
Tak samo było w zeszłym roku na jednym z protestów, gdzie jeden z rolników, czy rodzina,
Rolnicy, tam jest rzeczywiście dwójka za sterami, tak.
tak, domagali się od Putina, żeby zrobił porządek z Brukselą i z naszymi rządzącymi. No co też wtedy obiegło wszystkie media tak naprawdę i też gdzieś właśnie ten wydźwięk.
Mhm. No chyba nikt by nie chciał, żeby Putin nam tu porządki robił, nie?
No nie. I co z tego, że oni wtedy to przeprosili później po tym wydarzeniu.
No. Głupio wyszło.
Tutaj jeden z rolników zresztą wtedy, przytaczając to zdjęcie, napisał, że jak to mówią, głupich nie sieją, za taki baner by u nas, za taki baner by u nas nie pojechał, nie? No rozumiem, że na protestach w różnych stronach kraju, czyli to pokazuje, że faktycznie te dyskusje, które się prowadzi o sprawy rolne, muszą być dyskusjami bardzo merytorycznymi, bardzo przemyślanymi, postulaty, które się stawia również i rolnicy sami siebie muszą bardzo mocno pilnować, żeby, nie wiem, to, czego chcą, nie schodziło na drugi plan.
No jasne, na protestach, tak, to były rozsiane. Mhm. No tak, tak. No niestety no, są gwarantem, budują swój wizerunek i my byśmy chcieli, żeby ten ich wizerunek był jak najlepszy w społeczeństwie, nie? Bo wtedy wszyscy murem.
Też z drugiej strony nie można zabronić politykom przyjścia na taki protest, nie? Ale oni sami powinni się pohamować.
Ale po co upolityczniać, no.
Sami powinni się hamować.
Słuchaj, no ja wiem, że wsparciem będzie, wiesz, rzetelna praca, projekty ustaw, dyskusje, praca w komisjach.
Mhm.
No to jest wypełnianie obowiązków.
No i właśnie na sam koniec przygotowałem wypowiedź kandydata populistycznego, przepraszam, obywatelskiego, który również zjawił się na tym proteście, już o nim dzisiaj mówiliśmy. Posłuchajcie Państwo, co no, to była taka myśl, która przebiła się do szerszej publiki, do mediów.
Powinniśmy mówić głośne nie dla ekoterroru, dla Zielonego Ładu, głośne nie dla umowy Unii Europejskiej z państwami Mercosur. To wszystko zagraża bezpieczeństwu żywnościowemu państwa polskiego. I rzecz, która wydaje się być najważniejszą. Otóż polska prezydencja w Unii Europejskiej daje niepowtarzalną możliwość wypowiedzenia i zajęcia się sprawą Zielonego Ładu z jednej strony i uruchomienia wszystkich mechanizmów, a z drugiej strony kwestionowania umowy Unii Europejskiej z Mercosur. To się niestety nie dzieje. Wygląda na to, że prześpimy tą szansę, chyba że, drodzy Państwo, w maju prezydentem Rzeczpospolitej Polskiej zostanie Karol Nawrocki. Pozdrawiam serdecznie.
Sam już nie wiem, czy to było przejęzyczenie, czy też nie, no bo podświadomość zadziałała, bo z tej wypowiedzi, która się pojawiła, to niewiele, tak naprawdę bardzo niewiele, drodzy rolnicy, wynika.
Podświadomość.
No bo pytanie zasadnicze brzmi, szanowny panie, w jaki sposób? To jest takie kluczowe pytanie, przepraszam. No bo
No w jaki sposób? Można położyć się krzyżem i blokować, tak.
i leżeć.
<laughs> I blokować, no.
Leżeć. Albo, nie wiem, uziemić wszystkie samoloty, żeby nikt do Brukseli nie poleciał z rządu.
Tak.
Wprowadzić stan wojenny.
Tak.
Zamknąć granice.
Zamknąć. Obrazić się i pojechać na narty.
No można bardzo wiele rzeczy zrobić, ale jest pytanie jak. No bo jeżeli tutaj na tych plecach rolników ktoś chce zdobyć władzę, chce liczy na głosy, to ja bym oczekiwał tego, że on powie, słuchajcie, ja mam na to naprawdę pomysł, nie tak jak Donald Trump mówi, że on ma pomysł na zakończenie wojny między Ukrainą i Rosją i on go ma, no jeszcze go nie powołano, tak?
Mhm. Mhm.
Ale nie, już jest chyba oficjalnie, jeszcze nie jest oficjalnie, jeszcze nie jest oficjalnie.
Jeszcze nie.
No ale teraz słyszę, że mówi, no tą wojnę to można było bardzo łatwo zakończyć jeszcze zanim ona się zaczęła.
Ale wtedy, tak.
<laughs> No więc żeby tutaj nie było tak, że no słuchajcie, no dzisiaj to wiecie, poprzednicy, ci co rządzili, to zawalili, tak?
<laughs> No.
No to skoro on dzisiaj ma taki dobry pomysł i uważa, że funkcja prezydenta jest od tego, że można zablokować Europejski Zielony Ład w ramach Unii Europejskiej oraz zablokować umowę z Mercosur, to ja powiem tak bardzo kolokwialnie, stary, zasuwaj do Pałacu Prezydenckiego, do pana prezydenta Andrzeja Dudy i mu to powiedz, jak on ma to zrobić. Ja myślę, że on się przychyli do żądań rolników.
Bo prezydent siedzi cicho i nic nie mówi, chociaż ma swoją radę doradczą do spraw rolnictwa.
Nic nie mówi. Ma. A znowu pan kandydat mówi, że
Mhm. Że może wszystko.
może wszystko, tak, że może wszystko i że właśnie, ale zapominał też o tym, zapomniał, że to pan premier Morawiecki przyklepał Europejski Zielony Ład.
Zielony Ład, tak.
To może do niego się powinien zwrócić, a nie dzisiaj do Tuska, nie wiem sam już.
Mhm.
Chociaż nie, no już Morawiecki nie rządzi, no to mówi do Tuska, nie?
No tak, no mówi do Tuska, no. Bardzo to wszystko takie pogmatwane.
No właśnie, taka gównoburza, szanowni państwo, taka jest prawda.
No, gówno burza, tak.
Taka jest prawda, więc...
A potem zostaniemy z tą umową, żeby chociaż przeczytali, nie?
O właśnie, więc znaczy, no już na sam koniec ja mam taką propozycję, że już jak panowie przychodzicie na te protesty, ja zwrócę się do polityków, to nie mówcie tylko, że to, co by chcieli usłyszeć rolnicy, to oczywiście jest im wsparcie też jest potrzebne.
<laughs> To jest po prostu... Trafia w serce, jest potrzebne, tak.
Tak, tak, to trafia w krwiobieg i tak dalej.
No, nie grajmy na emocjach tylko.
Nie grajmy tylko na mecach, tylko powiedzcie jak.
No, jak?
Albo jak byście to rozwiązali, jak byście zrobili, co byście zaproponowali, jak byście te płatności ułożyli, jak byście ten portfel, jak ten budżet podzielili i tak dalej, i tak dalej, i tak dalej, i tak dalej.
Tak.
Bo tak to...
No.
Tylko nie mów, że się czepiam.
Nie, no nie czepiasz się, no szkoda ludzi, no. Szkoda ludzi. Bo przyszli z globalnymi, ważnymi hasłami, a politycy no po prostu jak na pochodzie Trzech Króli sobie zdjęcia robili i wstawiali na X-y i tak dalej.
No tak, to było 3 stycznia, Trzech Króli było 6. No tak, taką przymiarkę zrobili.
Tak, <laughs> przymiarkę, no. Tylko bez dekoracji może, nie?
To z taką trochę smutną konstatacją tu kończymy, no ale dobrze.
Mhm.
To wszyscy się uczymy może i
No po prostu, no może trzeba przeganiać, nie wiem, towarzystwo polityczne, sio i do widzenia, no.
rozmowy są przy stole tam w budynku przy ulicy Wspólnej.
Tak, tak. My przyjdziemy, pogadamy, ale to nasz czas i nasz moment.
Tak, przepraszamy bardzo, tak?
Przy piątce dla zwierząt, no, były przeganiani, byli politycy ze sceny.
Ale pamięć jest krótka.
No, byli. Nie, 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 było, posłowie przychodzili, ale było.
Ale już nie, mówię, że już dużo czasu upłynęło od tamtej pory, już nikt nie pamięta właśnie, co to się wtedy wydarzyło.
Mhm. Pamiętam, że byli przeganiani, no. Także no, porządki, wiosna przyjdzie, trzeba robić.
No my będziemy dalej zamiatać wobec tego.
Dobrze, dobrze.
Dziękuję.